Wiwarto przedstawia opowieść o tym, jak spełniają się marzenia. Wzięli moją piosenkę, będę śpiewać. Sosen będzie w telewizji. Słuchajcie, to jest Karl, przyjechał z Jutlandii. Cześć Karl. Może ją wyślesz na MGP. Ojciec mi zabronił. Nienawidzę cię. Musisz być na konkursie. Jak to sobie wyobrażasz? Wiem jak się dostać do Herning. Kochani, pojechałam na misję. Pisze, że wyjechał na misję. Dzieciaki da się znaleźć. Pani syn porwał moją córkę. Jest! Szczerze ziomalek, wam wszystko wolno. Jechał na sygnale! Nie <laughs> serio, będziesz odstawał. Słuchaj, Sausen, jestem pewien, że będziesz gwiazdą tego X-Faktora. MGP! Misja Gwiazda Przygotujcie się na pełną przygód i muzyki Misję Gwiazda.